Cześć, witajcie, to ja Sebek i dzisiaj was zapraszam na kolejny film. I dzisiaj będziemy sprawdzać, jak teraz wyglądają kanały, no, jak coś. Po prostu pierwszy film. Kolejny film z telewizora, właśnie tego. I dzisiaj będziemy sprawdzać od jedynki. O, czekajcie. Od jedną do gdzieś tam. Okej, najpierw T V P jeden, no nic ciekawego. Później dwójka. No, pytania na śniadanie, walić to. T V P trzy i teraz jest na Warszawę. Tam Polsat. T V N. Dzień dobry T V N, ta. T T V. Nie. Yy, T V cztery, przepraszam. Później jest T V Puls. Tu już mamy T V N siedem. Jak coś, to będę klikał. Ok. Teraz Puls dwa. Teraz mamy Top Winga. No, sprawdzajcie Puls dwa, bo tu jest Puls Kids. No, polecam ja też. O, T V sześć, Galileo. Później Super Polsat. O, coś takiego, nie wiem jak się nazywało. O, tu mamy S K T V. No, nic ciekawego. T T V. No. Później Polo T V. Czekajcie. O, teraz T V P Sport. Później T V P Historia. T V P Info. Oj, tam. Teraz Focus T V. No. Teraz Stop Klatka. Trwam, no. Później T V P A B C, też, no. Teraz T V P Kultura. No, małe logo jest chyba. Metro. No. Teraz Zoom. Okej. Teraz Nowa T V. Cześć Paweł. Ja teraz nagrywam.
Już jestem.
Dobra. I W P. I to tyle, więc po prostu czekajcie. O, o. Jeśli wam się spodobał ten film, zostawcie łapę w górę i suba y, z dzwoneczkiem, i żeby nie przegapić kolejnych filmów takich związanych z po prostu filmami. I teraz na razie, pa pa.